Dzień dobry, witam serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu. Dzisiaj się rozciągamy, więc przygotuj się, zrób sobie rozgrzewkę. Chyba że chcesz ten filmik potraktować jako taki um, bardzo spokojny zestaw ćwiczeń, nawet na taki gorszy dzień. E, to też tak może być, że możesz sobie e, po prostu go włączyć i odtworzyć bez wykonywania jakiejś intensywnej rozgrzewki. Ćwiczenia będą spokojne, rozciągające. Zapraszam, zaczynamy w leżeniu tyłem, czyli połóż się na plecach. Połóż się na plecach, nogi są zgięte w kolanach, ramiona leżą wzdłuż tułowia. Pamiętaj o prawidłowym ustawieniu głowy, brodę lekko skieruj w stronę mostka. Jeżeli ucieka głowa bardzo w dół, a broda do sufitu, to pamiętaj, że warto coś sobie tam podłożyć, poduszkę, ręcznik, kocyk. I w tej pozycji spróbujemy sobie tylko wykonać oddech. Spokojny wdech i wydech. Możesz położyć dłonie na dolnych żebrach i spróbuj poddychać do brzucha, tak żeby Twój oddech, kiedy nabierasz powietrza, żeby Twój brzuch zrobił się bardziej okrągły, żeby to powietrze dotarło do samego brzucha, a na wydechu dolne żebra się delikatnie zapadają i również opada Twój brzuch. Próbuj oddychać przez nos. Jeszcze jeden taki spokojny, głęboki wdech i wydech. Wdech do brzucha zrobimy. A teraz przyciągnij kolano do klatki piersiowej. Mam prawą nogę, więc zaczniemy od prawej. Prawe kolano przyciągnij do klatki piersiowej. Lewą nogę wyprostuj na podłodze. Mocno przyciągnięte kolano do klatki piersiowej, noga na podłodze leży prosta, palce stopy pokazują na sufit, nigdzie nam na zewnątrz ta stopa nie ucieka. Wytrzymaj w tej pozycji. Możesz, możesz trzymać za kolano, równie dobrze możesz trzymać pod kolanem, jak wolisz, jak jest Ci wygodnie. Noga na podłodze, na podłodze leży prosta, biodro jest wyprostowane. A teraz wyprostuj prawą nogę do góry. Prawe kolano się prostuje, prostą nogę staraj się utrzymać. Możesz sobie pomóc i przytrzymać dłońmi pod warunkiem, że kolano się nie ugina. Wytrzymaj w tej pozycji. Spokojny wdech i wydech.
A następnie uginamy pod nogę pod kątem prostym. Prawą rękę wyciągnij do boku. Lewa dłoń trzyma za kolano i to kolano chcę, żebyśmy pociągnęli w kierunku podłogi na siebie, czyli prawe kolano na lewą stronę. Prawa ręka trzyma się podłogi. Jak uda Ci się dotknąć kolanem do podłogi, super. Tylko pamiętaj o prawej dłoni, która ma kontakt z podłogą. Wytrzymaj w tej pozycji. Możesz jeszcze spojrzeć za prawą ręką. Spokojny wdech i wydech. I powoli wróć kolanem do góry. Przyciągnij do klatki piersiowej. Dołóż drugą nogę i tutaj w górze zrobimy sobie zmianę. Czyli teraz lewą nogę zostaw przy sobie, a prawą wyprostuj na podłodze. Mocno przyciągnięte kolano do klatki piersiowej. Noga na podłodze leży wyprostowana. Palce pokazują na sufit, nigdzie na zewnątrz nam ta stopa nie ucieka. Możesz trzymać pod kolanem, możesz trzymać za kolano, jak jest Ci wygodniej. <clears throat> Wytrzymaj przez chwilę w tej pozycji, a następnie wyprostuj lewą nogę do góry. Lewe kolano jest wyprostowane, noga w górze prosta, noga na podłodze prosta. Wytrzymaj w tej pozycji. Ugnij kolano pod kątem prostym. Lewa ręka wyciągnięta do boku na wysokości barków. Prawa dłoń trzyma za lewe kolano. No to przenosimy kolano na siebie teraz. Delikatnie tak, żeby ręka miała cały czas kontakt z podłogą, przynajmniej twoja dłoń. Zostań w tej pozycji. Kolano lewe próbuje dotknąć podłogi. Wzrok poprowadzony jest za lewą ręką. Spokojny wdech i wydech. I wróć kolanem do pozycji pionowej. Przyciągnij do klatki piersiowej jedną, drugą nogę. <clears throat> Szeroko po bokach, jak najszerzej kolana. Możesz równie dobrze trzymać pod kolanami. Wytrzymaj w tej pozycji. Jeżeli dla Ciebie to możliwe, chwyć od wewnątrz za stopy i jeszcze przez chwilę w tej pozycji wytrzymaj. Oddychaj spokojnie. Staraj się oddychać przez nos.
A teraz przytrzymaj dłońmi za kolana, skrzyżuj stopy i pokołysz się na boki. Pokołysz się na boki, rozluźniając i rozmasowując dół pleców. W zależności od tego, w którym miejscu masz kolana, czy są one bliżej klatki piersiowej, czy bardziej oddalone, inne miejsce na plecach będziesz masować, tak jak czujesz. Tak jak jest dla Ciebie przyjemnie i wygodnie. Pokołysać się też możemy do przodu, do tyłu. To może być taka delikatna kołyska, bądź ta większa, w której podnosi się również głowa. Zrób taką, która jest dla Ciebie wygodna, komfortowa i przyjemna. Możesz teraz zakreślić kolanami na suficie koła, czyli wykonać taki okrężny ruch, który też nam po prostu rozmasuje dół pleców. Kolana się przybliżają do klatki piersiowej i oddalają. No to w drugą stronę, zmień kierunek. Plecy wymasowane. Odstaw stopę na podłogę jedną, potem drugą. Połóż teraz prawą piętę na lewym kolanie. W trakcie tego ćwiczenia chciałabym, żeby prawe kolano pozostało na zewnątrz. Możesz je naciskać, na nie po prostu naciskać dłońmi, jeżeli czujesz rozciąganie w tylnej części uda, tam przechodzące do pośladka. A jeżeli za słabo, to musisz podnieść lewą nogę do góry. Kolano chcę przybliżyć lewe do klatki piersiowej, a prawe kolano jednocześnie się oddala. Wytrzymaj. Odstaw stopę na podłogę i zmień ustawienie nóg. Lewa pięta jest teraz na prawym kolanie. Możesz spróbować z odepchnięciem lewego kolana. Poszukaj rozciągania. Jeżeli czujesz je za słabo, to trzeba podnieść prawą nogę do góry. Prawe kolano chce się przybliżyć, lewe kolano zostaje oddalone. Wytrzymaj w tej pozycji.
I odstaw stopę na podłogę. Daj teraz ramiona w bok, tak żeby ramiona znalazły się mniej więcej na wysokości Twoich barków. Prawą nogę teraz załóż na lewą nogę. Nogę na nogę, nie tak jak było przed chwilą, że pięta na kolano, ale teraz noga na nogę. Ciężar tak zaplątanych nóg powoli przenieś na prawą stronę. Powolutku przenosimy. Jak czujesz, że się dalej już nie da, spójrz za lewą ręką. Spokojny oddech. Próbuj oddychać przez nos. Powoli wróć kolanami do pozycji pionowej. Zmień ustawienie nóg. Lewa noga jest teraz założona na prawą. Przenosimy ich ciężar na lewą stronę. Czujesz, że się dalej nie da. Popatrz za prawą ręką. Oddychaj spokojnie. I powoli wróć kolanami do pozycji pionowej. Ustaw stopy na podłodze. Ramionami wróć wzdłuż tułowia. I teraz przekręć się na bok. Położyłam się na lewym boku, a będę rozciągać prawą nogę. Czyli y, górna noga to będzie ta noga rozciągana. Dobrze ustawić sobie stabilizację, czyli kąt prosty w kolanie lewym i kąt prosty w stawie biodrowym. Będzie nam łatwiej. Chwyć teraz prawą stopę i wyprostuj biodro. Ruch jest taki, jakbyś chciał, jakbyś chciała pociągnąć kolano do tyłu. Staraj się utrzymać kolano na wysokości właśnie biodra, nie tutaj wysoko w górze. Poszukaj rozciągania, tu szukamy tego rozciągania. Z przodu uda, wytrzymaj w tej pozycji. Następnie rozluźnij. Zanim zrobimy drugą nogę, to chcę, żebyśmy zrobili tą samą w innej pozycji. Połóż się teraz na brzuchu.
Lewą dłoń możemy sobie ułożyć na macie, tak żeby podeprzeć czoło. Prawa stopa, czyli ta noga, która była przed chwilą rozciągana. Spróbuj chwycić stopę. I teraz napinając pośladki, próbuj jeszcze mocniej wyprostować biodra. Poczujesz rozciąganie z przodu uda, pośladek napięty. Wytrzymaj w tej pozycji i rozluźnij. Musimy zrobić teraz drugą nogę. Ty możesz po prostu przekręcić się na drugi bok. Ja, żeby zostać do Ciebie przodem, po prostu położę się na drugim boku. Jesteśmy teraz na boku prawym. <clears throat> Prawa noga jest zgięta w kolanie i w stawie biodrowym pod kątem prostym. Chwyć lewą stopę, wyprostuj biodro, czyli pociągnij kolano do tyłu. Staraj się utrzymać kolano na wysokości biodra, nie wyżej, nie za nisko, gdzieś ten poziom linii biodra trzymamy. Wytrzymaj w tej pozycji. Rozluźnij i połóż się na brzuchu, by rozciągnąć tą samą nogę. Czyli teraz prawa dłoń ułożona na macie. Można podeprzeć sobie czoło. Lewą dłonią chwyć lewą nogę. Napnij pośladki. Napnij pośladek. Poczujesz rozciąganie z przodu uda. Ta pozycja jest troszkę trudniejsza. Jeżeli nie jesteś w stanie oczywiście chwycić stopy w tej pozycji, możesz sobie pomóc jakimś ręcznikiem, kocykiem, albo po prostu pominąć ćwiczenie i zostać tylko w tej, w tym ćwiczeniu na boku. I też będzie w porządku. Rozluźnij. Obie nogi zostaw wyprostowane. Wyciągnij ramiona proste. Oprzyj czoło o matę i spróbuj urosnąć. Spróbuj wyciągnąć ramiona do przodu. Palce dłoni chcą sięgnąć daleko w przód. Palce stóp chcą też urosnąć, rozciągnąć się. Twoje ciało rośnie i rozciąga się. Spokojny wdech i wydech.
Rozluźnij. Wspierając się na przedramionach i na kolanach, przejdź do klęku podpartego na dłonie i na kolana. Dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. Zrób koci grzbiet, zaokrąglij plecy, schowaj ogon, spójrz na pępek. Zrób w tej pozycji wdech i wydech. A następnie opadamy w dół, czyli dół pleców opada, tak zwane końskie siodło. Spójrz na sufit, zbliż do siebie łopatki, wysuń guzy kulszowe. W tej pozycji zrób wdech i wydech. A następnie przejdź do takich pleców neutralnych, palce stóp obciągnięte, usiądź na pięty powoli. Jeżeli jest Ci trudno, nie możesz zgiąć tak mocno kolan, to można coś tam pod te pięty podłożyć, żeby było wygodniej. Położyć na pięty, nie pod pięty, tylko na. Wysuń ramiona do przodu. Połóż się nisko, pośladki są jak najbliżej pięt. Ramiona wyciągnięte. Teraz ramionami, zostając w tej niskiej pozycji, pójdziemy sobie ramionami na lewą stronę, czyli nie podnosząc się z pięt, spróbuj przenieść ramiona jak najdalej do lewego boku. W tej pozycji wykonaj trzy spokojne wdechy i wydechy. Wróć ramionami do środka, a następnie to samo wykonaj na prawą stronę, czyli staraj się przenieść jak najdalej do prawego boku ramiona, nie podnosząc się z pięt. I trzy spokojne wdechy i wydechy w tej pozycji. Poczuj, jak rozciąga się Twój bok ciała. I wróć ramionami na środek. Zostań jeszcze przez chwilę na dole.
Wróć powoli do klęku podpartego. Z tego klęku podpartego przejdź do klęku prostego. Do klęku prostego jednonóż na lewym kolanie. Prawą stopę postaw z przodu, wysuwając ją jeszcze mocniej w przód. Palce lewej stopy są zawinięte, dzięki temu tak bardzo nie będzie nas chwiało. Napnij pośladek. Staraj się wyprostować biodro, napinając mocno pośladek i wypchnij to proste biodro jeszcze do przodu. Jeżeli jest Ci wygodniej z obciągniętymi palcami stopy, to jasne, tak też może być. Jeżeli tutaj czujesz, że ten zakres ruchu może być jeszcze większy, to wysuwasz jeszcze dalej prawą stopę do przodu. Wytrzymaj w tej pozycji. Pośladek jest cały czas napięty. I powoli wycofaj. Wyprostuj teraz prawą nogę w kolanie. Jak rozstawisz stopę szerzej, będzie Ci łatwiej utrzymać równowagę. Teraz możesz położyć dłonie na biodrach. Prosta noga, guz kulszowy się mocno wysuwa do tyłu, a Ty możesz delikatnie pochylić tułów w przód, ale plecy zostają proste. Tak, plecy zostają proste. Wytrzymaj w tej pozycji. Poczuj rozciąganie tylnej części nogi, przede wszystkim od kolana do guza kulszowego, tam do pośladka. I rozluźnij. Wróć nogą kolanem na matę i zmień stronę. Postaw stopę na podłodze, wysuń ją delikatnie do przodu, napnij pośladek prawy, wyprostowane jest prawe biodro, wypchnij je do przodu. Możesz sobie oprzeć dłonie o kolano, jak wolisz, jak będzie Ci wygodniej. Wytrzymaj w tej pozycji i powoli wróć do tyłu, wycofaj się. Połóż dłonie na biodrach, możesz przejść troszkę stopą szerzej, będzie Ci wygodniej. Wyprostuj nogę w kolanie, wyprostuj kolano.
I teraz wysuwając guz kulszowy, pochyl tułów do przodu, ale plecy zostaw proste. Guz kulszowy tam mocno się wysuwa, czyli nie chowamy ogonka, nie zaokrąglamy pleców, bo nic nie poczujemy inaczej. Wysuń ten guz kulszowy, poczujesz wyraźnie rozciąganie tylnej części uda. Wytrzymaj w tej pozycji i rozluźnij. Wróć nogą do tyłu. Wrócimy sobie jeszcze raz na nogę prawą, stawiając prawą, prawą stopę z przodu. Dłonie połóż na wysokości stopy. Coś trudniejszego. Jeżeli będzie to dla Ciebie za trudne, oczywiście pamiętaj, że każde z ćwiczeń po prostu możesz pominąć. Palce stopy nogi z tyłu zawinięte i spróbuj teraz wyprostować nogę i jeszcze opuścić biodra, tak? Pozwól tym biodrom opaść w dół, tyle ile możesz, tyle ile dla Ciebie jest to komfortowe. Masz wsparcie na dłoniach, masz wsparcie na prawej stopie. Spokojny wdech i wydech. Kolano powoli schodzi w dół. Noga do tyłu. Zmienimy teraz. Postaw stopę lewą. Wsparcie na stopie, wsparcie na dłoniach. Zawinięte palce prawej nogi. Prostuję kolano. Przejeżdżam delikatnie dalej do tyłu, jak się da. I pozwalam, żeby biodra opadły. W dół te biodra, w dół, tyle ile możesz. Oddychaj spokojnie. Podparcie daje stopa, podparcie dają dłonie. I powoli kolano schodzi w dół. Wrócimy sobie nogą do tyłu. Kolana na szerokości bioder, obciągnięte palce stóp. Usiądź na pięty. Wysuń ramiona do przodu. Połóż się nisko. Spokojny wdech i wydech. I powoli wróć.
Mhm. Ale słońce mi tutaj świeci prosto w oczy. Dziękuję bardzo. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że taki spokojny zestaw też przypadnie Ci do gustu i być może w jakiś gorszy dzień będziesz go robić. Zapraszam oczywiście na następne spotkanie, na następne ćwiczenia. Dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia.